Little Angel po polsku.
Ej! Słyszycie to? Może poudawajmy, że jesteśmy strażakami!
Tak! Strażakiem bardzo zostać chcę, zostać chcę, zostać chcę, strażakiem bardzo zostać chcę, na pomoc innym biec. Na drzewie utknął mały kot, mały kot, mały kot, na drzewie utknął mały kot, ijo, ijo, ijo. Strażakiem bardzo zostać chcę, zostać chcę, zostać chcę, strażakiem bardzo zostać chcę, na pomoc innym biec. Nic nie grozi kotu już, kotu już, kotu już. Dzisiaj pomogliśmy mu, udało się, hurra! Tak! Strażakiem bardzo zostać chcę, zostać chcę, zostać chcę, strażakiem bardzo zostać chcę, na pomoc innym biec. Gdy nas potrzebuje ktoś, gdy możemy zrobić coś, na sygnale gnamy już, ijo, ijo, ijo. Strażakiem bardzo zostać chcę, zostać chcę, zostać chcę, strażakiem bardzo zostać chcę, na pomoc innym biec. Bingo trzeba pomóc dziś, pomóc dziś, pomóc dziś, bingo pomożemy ci, ijo, ijo, ijo.
Jego głowa utknęła w tej torbie, pomóżmy mu!
Tak!
Ciągnijmy! Raz, dwa i trzy! Udało się!
Udało się! Strażakiem bardzo zostać chcę, zostać chcę, zostać chcę, strażakiem bardzo zostać chcę, na pomoc innym biec. Zjeżdżamy ze zjeżdżalni tej, fajnie jest, fajnie jest, pomagamy wszystkim w krąg, ijo, ijo, ijo.
Trzeba ugasić ten pożar!
Ogniem się zajmiemy tym, ogniem tym, ogniem tym, to fałszywy alarm był, ijo, ijo, ijo. Fajnie było bawić się w strażaków małych cały dzień, strażacy pomagają nam, ijo, ijo, ijo.